Rzucisz mi 15 zł, nie? To ja dostaję dwa razy, na przykład, że 30, nie?
Mhm.
Tylko że to trzeba przez ścianę, a jak czasami to się zbuguje przez ścianę, no to to można stracić.
No.
Bo...
Żeby był przy tej ścianie.
Ej, ten Trixs zabrał.
Co zabrałem?
No, ten mój kilof, weź mi oddaj.
Wydajność 4, niezniszczalność 3, szczęście 2?
A, no to chyba te trzy kilofy, nie, czy jeden.
No ja mam tylko ten i drewniany taki.
Chyba, że Megusta zabrał.
Nie. Nie mam nic. Mogę ci screena zrobić nawet.
Ja też nie mam.
Też nie mam nic.
Ej tu, ej tu.
Tu leży, dajny jeden.
Dobra. No to fajne, że...
Tu leży, a nie to szczęście.
Nie wiem, rzuć mi coś innego, na przykład kobla.
No ale...
Ja ci mogę złoto rzucić.
Nie mam kilofa teraz.
No to rzuć złoto przez ścianę.
Bez kitu.
To odejdź. Odejdźcie.
No ale weź to rzuć mu, a nie. No czemu to nie chce działać? Ej, masz dwa razy?
I ktoś złoto podjebał.
Ja nie złapałem.
Masz dwa razy?
Nie, nie złapałem.
No i dobra.
Dobra, to jest jakieś ułomne.
Ej, wyjdź,
No.
No.
Jakiś kilof?
wyjdź, wyjdź. Wyjdź, nie mam kilofa. Czekaj, zamuruję.
No i co ci mam rzucić? Kość? Kości ci rzucę.
Nie no, rzuć kilof.
Dobra, ale to ja mam tylko jeden.
No dobra, rzuć kilof.
Masz?
Nie, nie mam.
To co za chłop, daj to! O, ej, otwórz mi teraz to. Dobra, dzięki.
Dobra. Chuj, nie działa już.
Dobra, nie działa.
Chodź na inny kanał.
<laughs> No.
Channel switched. Buddy joined your channel.
<laughs> Nagrane! Nagrane. Masz to złoto?
No.
Rzuć mi to, zobaczymy, ile będę miał.
Ale ja żartowałem, to nie działa ten bóg.
No wow, ja też żartowałem.
Patrz. A wiesz, co zrobiłem? Typ jak rzucił pod ścianę, nie?
No przecież...
To ja się wkopałem tu i tu stałem.
No to ja przecież wiem o co chodzi. <laughs> Wiem przecież, o co chodzi. <laughs> Ja tak gadałem, że ten bug jeszcze nie działa, co nie, żeby oni myśleli, że po prostu my ich nie okradliśmy, tylko że się już naprawiło.
No. A masz z tego typa kilof?
No.
A jaki miał? <laughs>
Dobra.
Dobra, oddaj mu. Pójdę mu.
Ty idziesz tam.
Dobra, chuj. Idę kopać. Pierdolę. Naprawili tego buga.
I było w tym iść.
Buddy left your channel. Channel switched. User joined your channel.
Ale ty down jesteś, ja nie wiem, jak on nie widział twojego <laughs> niku.
No nie wiem, a mnie w ogóle później z serwera wywaliło. Mam 41 sztabek z żelaza.
No, bo ci gościu rzucał. A ciebie wywaliło, czaisz, ty nie trzymałeś shifta, nie? I gościu rzuca żelazo, nie? <laughs> Widać nick, a gościu ci żelazo rzuca.
<laughs> Bez kitu. Ach, piękna, cudowna ta gra.
No, zobacz. Chodź, zobacz, jak to rzucam.
No idę.
Zobacz. Ja stoję tu.
No.
Czy tutaj?
Dobra, to dawaj jeszcze raz, przez tą ścianę. Przez taką chudszą spróbujemy. Działa?
Rzuciłem.
No i co? Dobra, to nie działa, czekaj, jeszcze raz.
A ja chyba wiem jak.
Wiem jak już my to robiliśmy, patrz, mordo. Musimy, ja...
No wiem już, no właśnie. Patrz. I ty? No, wchódź tu, wchódź tu.
Wiem, i tutaj będzie ściana na górze.
Tak, tak, a ty będziesz tutaj.
Dobra.
Poczekaj, bo to ja zebrałem.
Dobra.
Wiem.
Ja próbuję to bugować.
No, zebrałeś.
Co?
Zebrałeś.
Jak zebrałem?
No ja nie mam.
No daj to rzuć.
No rzuciłem, ale ty zebrałeś.
Ja mam tylko 32.
Nie oszukuj.
No na serio, mam ci wysłać screenshota?
AnyDesk.
Wyślę ci screenshota i ustawię na awatar.
Nie, AnyDesk.
A na desku?
No.
Dobra. Poczekaj, jak to się podaje?
Ten stanowisko robocze. Tam takie numerki są.
Nie, jak to się nazywa? Any?
AnyDesk.
Normalnie? A, dobra, Any desk. Bez kitu. I to jest to?
No tak, AnyDesk.
No i weź... No czekaj, już ci... Ała, nie bij mnie.
Zainstaluj, sorry.
Czekaj. I co, kopiuj adres? Czy co ja mam zrobić?
Tak, kopiuj adres. I mi go wyślij.
<clears throat> Czekaj, mi się... Aha, mi się to instaluje, czekaj chwilę.
To A ty nie otwieraj Endera, ani żadnych skrzynek, bo ja ci nie ufam.
Nie no, co ty mordo, ja nie otworzę tego. Czekaj. Nie no, nie da się tego. Dobra, mam, instaluje mi się, już mi się na pulpicie to pokazało. Widzisz, patrz.
Rzuć mi.
No. Chcesz to? Chcesz, mordo?
No to, że słyszałam, jak myszką klikałeś, więc mnie nie oszukasz.
Co klikałem? No dobra, oszukałem cię na 3, no przepraszam, no.
No!
Ale reszty nie mam, naprawdę, zaufaj mi. 100% nie mam.
Widziałem.
No, mam ci wysłać tego Anydeska, czy co?
No tak.
Dobra, robię rzut ekranu.
Ale ty otwierałeś Endera.
Kiedy?
Przed chwilą.
Jak ja ciebie uderzyłem, niemożliwe, mordo. Chyba że wtedy przez przypadek tu. Tak o, patrz. Przecież słyszałeś, że tak szybko mega. Przez przypadkowo. Bo ty tutaj stałeś przed chwilą, no. No zaufaj, no, mogę ci wysłać z Endera, jak ja mam. Ja w Enderze teraz mam tutaj stack 18 i 2 bloki złota.
No to moje jest tak 18.
Nie, bo to są moje.
Nie kłam.
No mordo, przysięgam ci. Mam ci pokazać...
Czemu nie dałeś tego staka na kopiowanie?
Na jakie kopiowanie?
Na kopiowanie itemów.
No bo...
Dobra, kopiujmy ten.
Jezu, no chłopie, ty mnie nie wierzysz, no chyba.
Albo ty będziesz kopiował.
Dobra, bez kitu. Dawaj, ale musi się tylko, żeby się nie zbugowało to ścianie. Gdzie jesteś?
Jestem.
Dobra, rzucę jak na razie połowę, żeby, wiesz, się nie zepsuło.
No.
I co? Masz?
Mam 8.
Ile?
8.
No ale jak? Jak masz 8? Przecież ja rzuciłem 2 razy.
I teraz mam 17.
Ty, no to udało się. Mordo, bez kitu. Udało się. Ej, na serio, to działa. Ale mogę sobie zostawić tą połówkę, która będzie? Wyjdzie?
No tak, Jezu.
Dobra. Bez kitu. Dobra. Łapaj to, rzuciłem 9.
Mam.
Co ty gadasz? A...
9. No i teraz znowu rzuciłeś. Weź mnie nie okłamuj.
No ja ci rzuciłem, co ty kłamiesz.
Że nawet masz taki głos śmieszeczka, takie.
No bo ty mówisz jakieś rzeczy, które są w ogóle nierealne.
Daj killa. O, widziałam złoto.
No, bo mam.
Co, chcesz to złoto? No to przed chwilą mi to zrzuciłeś to złoto.
A zgiń.
Mam wszystko Mam się zabić?
Zabij się. Tak.
Dobra. To czekaj, odłożę wszystkie itemy do skrzynki, jakie mam. Patrz, mordo, chodź tu. Tutaj mam do tej na górze? Patrz.
Tak, wystarczy. Dobra, tutaj na dole kładź.
Ale nie kradnij koksów i tego.
Nie, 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 nie.
I teraz na dole tutaj jeszcze seta odłożę. Widzisz?
No widzę.
No i czekaj, idę się...
I killa daj. A potem ci oddam tego killa.
No dobra.
A, tak, coś to nic nie bije. A od fajerki zdechniesz.
A czemu ty mi nic nie zadajesz?
No bo gildyjne to jest.
Aha, to dawaj, klepiemy się tak.
A fajerka ci bije?
Ja cię na łapki biję. No, bije mnie.
Zdechnij.
Patrz, umarłem. Pół HP mi zostało.
O. No miałeś klaty ten. A Endera teraz. A plus 0. A ile dostałeś minus?
<laughs> Dostałem minus 1.
0. No to... Nie, nie kłam. Dostałeś minus 0.
Trixs minus... Dobra, 0. Rzeczywiście jestem na biomie zimowym i tutaj słabo to widać. Baza.
Na bazę.
Staliśmy koło siebie. A to jeszcze było wcześniej, jak serwer dopiero startował. Te koksy wykopane mam.
Dobra, ale deskę już masz pewnie.
Czekaj.
O, Spawning Protection 4 biorę.
Anydesk. Ej, no zostaw to. No proszę.
Ale nie, one były w skrzynce tej dużej. Kolejny Spawning Protection 4.
A to nie są żadne ten moje.
Nie, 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 one są w tej skrzynce tej, dwóch tej. Tam gdzie są te trzy skrzynki. O, fuck, wywaliłem kill. A czemu ty masz kill 4, 3, 3, a nie 5, 3, 3?
No bo kurna, ja od ciebie dostałem.
No tak, ale czemu sobie nie połączyłeś ten z czwórką jakąś?
Jak połączyć kilo w niebie się da?
Kowadle.
Aha, po piątkę można.
Tak.
A zapomniałem, bo ty mi kiedyś mówiłeś, że piątkę można, ale ja zapomniałem o tym.
Dzisiaj to mówiłem.
Dobra, bez kitu. Dobra, tepnie mnie to w końcu. Aha, za dużo graczy na sektorze.
Tepaj. Typy A. Typy accept.
Dobra, jest już. Skakuję. Ziup. No, gdzie ty jesteś? Teraz jeszcze raz. Jezu. Dobra, dirta postawiłem pod sobą.
Chodź.
No i co mam ci dać? Aha, anydeska. No to trzymaj, wysyłam ci, czekaj. Tutaj. I tutaj ci wysyłam, patrz, masz.
Dobra.
No 100%, że ci nie ukradłem. Ej, tu jakiś chłopiec jeszcze.
Gdzie?
Ty może on to ukradł?
Nie, Kajlow nie, bo nie ukradł.
Nie, dobra.
Łączę się.
Ty bez kitu dostałem coś. Zabiorę ci kamerkę.
No kamerki nawet nie ma. No weź, zaakceptuj.
Dobra.
Dobra. Weź jeszcze raz. A nie daj mi ten. Weź to, weź tam to.
No.
O to.
No.
O to, o te gra, o daj mi, o T, T, T i T.
Nie no, co ty, żebyś... Co to robi?
No żebym mógł sprawdzić Endera.
Dobra.
To i to. No i dobra. Nie ruszaj myszką teraz.
No, nie, nic nie ruszam. Ty wszystkim kierujesz.
O Jezu, ile ja mam FPS-ów.
Dobra, może ja pokieruję, patrz.
Ender, otwórz mi, no właśnie. Otwórz mi Endera. O, to dobra. Ty, bo ktoś mi muruje. Ej, debil grifuje.
No i co? No i co?
Debil rzucił perełkę. No, Ender. Perły to. Emy nawet masz dużo.
No wiem.
No dobra. Wierzę.
No.
Rozłączyłem się.
No serio, no. Bym cię nie okłamał. Dobra, mogę mojego seta odzyskać?
No set jest w skrzynce.
Dobra. Dobra, mam mój mieczyk. Tutaj te itemy.
Czemu na 26 poziom jest jak to enchant?
Ten enchant na 26, no to postaw tutaj ten. Aha. Działa już?
Nie, jeszcze trochę.
Dobra.
Nie, to jest... Dobra, skraftuję parę.
Dobra. To fajnie, mordo.
Unbreaking 3 jest na razie. Który masz lewy? A, zerowy, bo jest zerowy.
Jest zerowy, bo mnie zabiłeś ty. Już zapomniałeś.
O, Prime Case dostałem.
O, fajnie, ja też.
Mieczyk.
U mnie.